Dokonując jakichkolwiek samodzielnych testów lub przeglądów swojego auta, stosuj się do następujących zaleceń. Obsługę należy przeprowadzić na zimnym silniku wyłączonego samochodu. Nigdy nie wlewaj albo nie sprawdzaj płynu chłodniczego przy gorącym silniku. Zawsze zakładaj okulary oraz rękawice ochronne, żeby uniknąć bezpośredniego kontaktu z płynem chłodniczym. Sprawdź zalecenia producenta dotyczące obsługi układu chłodzenia zawarte w instrukcji obsługi pojazdu. Nigdy nie wylewaj zużytego płynu chłodniczego do kanałów ściekowych lub na ziemię. Postępuj zgodnie z obowiązującymi przepisami w celu właściwego zarządzania zużytym płynem chłodniczym. Do właściwego przeprowadzenia wszystkich czynności będziesz potrzebował Prestone, koncentrat płynu do chłodnic, Prestone, gotowy płyn do chłodnic, Prestone, płukacz do chłodnic, wąż ogrodowy, lejek Prestone, wiaderko o pojemności około 8 litrów i czystą szmatkę do osuszania. Po pierwsze, zlokalizuj w samochodzie zbiornik wyrównawczy płynu chłodniczego i odkręć korek. Następnie usuń korek z wlewu do chłodnicy. Nigdy nie zdejmuj korka, kiedy silnik jest gorący. Znajdź korek spustowy płynu chłodniczego. Na ogół znajduje się on w dolnej części chłodnicy. Umieść pod nim wiaderko. Jeżeli pojazd nie posiada korka spustowego lub jeżeli wystąpią trudności ze spuszczeniem płynu, skonsultuj się z serwisem w celu otrzymania dalszych instrukcji. Odkręć korek spustowy i wylej stary zużyty płyn chłodniczy wraz z osadami z rdzy i innymi zanieczyszczeniami. Unikaj bezpośredniego kontaktu z płynem chłodniczym. Jeżeli to nastąpi, umyj się natychmiast wodą z mydłem. Kiedy chłodnica będzie pusta, zakręć korek spustowy. Umieść zużyty płyn do chłodnic w zamkniętych pojemnikach. Wyraźnie oznacz je jako zużyty płyn do chłodnic. W celu uniknięcia jakichkolwiek wypadków nigdy nie używaj pojemników na napoje lub żywność. Postępuj zgodnie z obowiązującymi przepisami w celu właściwego zarządzania zużytym płynem chłodniczym. W międzyczasie przechowuj zużyty płyn w bezpiecznym miejscu poza zasięgiem innych domowników. Skontroluj stan przewodów układu chłodzącego. Jeśli któryś okaże się uszkodzony, wymień go niezwłocznie. Przed wlaniem nowego płynu chłodniczego system chłodniczy powinien zostać dokładnie wypłukany w celu usunięcia rdzy, osadów olejowych, kamienia i innych zanieczyszczeń. Firma Prestone zaleca użycie w tym celu preparatu do płukania chłodnic Prestone Super Radiator Flush. Wlej bezpośrednio do chłodnicy i do zbiorniczka wyrównawczego płynu chłodniczego preparat Prestone Super Radiator Flush. Uzupełnij układ chłodzenia czystą wodą, aż jej poziom dotrze do oznaczenia pełny.
Zakręć korek na chłodnicy lub zbiorniczku wyrównawczym. Uruchom silnik. Ustaw temperaturę wnętrza pojazdu na maksimum. Po osiągnięciu przez silnik normalnej temperatury pracy, czyli około 90 stopni Celsjusza, wyłącz go i poczekaj, aż ostygnie. Po wystudzeniu silnika odkręć ponownie korek spustowy chłodnicy i wylej całą zawartość układu chłodzenia. Następnie zakręć korek spustowy i napełnij układ chłodzenia czystą wodą. Zakręć korek wlewu płynu i uruchom silnik na 15 minut. Wyłącz silnik i poczekaj, aż ostygnie. Ponownie spuść wodę z układu chłodzenia i zakręć dokładnie korek spustowy. Sprawdź pojemność układu chłodzenia swojego samochodu w instrukcji obsługi. Wlej do układu chłodzenia koncentrat płynu do chłodnic Prestone. Ilość wlanego koncentratu powinna stanowić dokładnie połowę pojemności układu chłodzenia. Celem jest uzyskanie mieszanki koncentratu i wody w proporcjach 50 na 50. Jeżeli wymagana jest temperatura zamarzania w granicach minus 45 stopni Celsjusza, należy sporządzić mieszaninę w proporcjach 70 na 30. Uzupełnij układ chłodzenia czystą wodą do poziomu pełny. Zakręć korek wlewu płynu chłodniczego. Uruchom silnik, ustaw temperaturę wnętrza pojazdu na maksimum. Poczekaj, aż silnik osiągnie normalną temperaturę pracy, to jest około 90 stopni Celsjusza, a płyn chłodniczy zostanie prawidłowo rozprowadzony w układzie chłodzenia. Wyłącz silnik i poczekaj, aż ostygnie. Sprawdź poziom płynu chłodniczego. Powinien on być na linii pełny. W razie potrzeby uzupełnij jego poziom gotowym płynem do chłodnic Prestone. Niektóre samochody wymagają odpowietrzenia układu chłodzenia po wymianie płynu. Niezbędne czynności, które należy wykonać i dokładny sposób postępowania znajdziesz w instrukcji obsługi samochodu. Sprawdź, czy nie ma żadnych wycieków płynu chłodniczego. Po kilku dniach eksploatacji sprawdź ponownie poziom płynu chłodniczego i w razie potrzeby uzupełnij go ponownie. Specjaliści firmy Prestone w celu zapewnienia pełnej ochrony silnika zalecają wymianę płynu do chłodnic i dokładne płukanie układu chłodzenia maksymalnie co 5 lat lub co 250 tysięcy kilometrów.